Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony MOTO Riders, czyli ja, Gracjan. A w dzisiejszym odcinku, po dosyć długiej przerwie, bo prawie rocznej, quad. Widzieliście z niego jeden czy tam dwa odcinki. Był czerwony. Miał bagażnik chyba wtedy już jeszcze. Jeszcze, bo jak widzicie, pęknął mi z dwóch stron i był czerwony. Co ja dzisiaj będę przy nim robił? Na pewno się nie zmieścimy w jednym <laughs> odcinku. Będziemy renować plastiki. Będziemy coś kombinować z tym. Będziemy je na pewno malować. Potem dzisiaj chcę ściągnąć silnik. Jest ciepły, bo musiałem go rozgrzać, żeby olej spłynął. Ściągnąłem silnik, muszę go rozpowić, bo jak jest na biegu i dodam gazu, to coś tam w środku lata. Obawiam się, że tryby się posypały. Uszczelki zamówiłem dzisiaj. Będziemy rozbierać, będziemy spawać te mocowania. I tutaj wam pokażę. Od drganie, bo ten domek jest tak mocno naprężony, że ledwo tam chce dojść. To będziemy rozbierać wszystko. Spawać to. Wyszlifujemy to ładnie wyżej ten. No i co? Elektryk chciał na pewno zrobić. Bo tutaj, jak widzicie, filtra nie ma, ale to tam mniejsza z tym, jeździł bez. Tam jak widzicie jest elektryka, ale akumulatora w środku brak. Będziemy robić, bo tego tego nie kupiliśmy. I ten poprzedni właściciel, widzicie, podcinał kable jak nie wiem, jakiś cep. Akumulator mam do niego. I co? Myślę, że zabieramy się do roboty. Jak widzicie, kierownica z BMX-a. Będę dawał chyba na oryginalną, nie wiem. Oryginalną mam. A co przy nim zrobiłem? Już raz silnik rozbierałem, bo stanął mi po prostu, jeździłem sobie na łące i w pewnym momencie zgasł mi. Wyprowadziłem go na asfalt, chciałem go na popych odpalić, w ogóle się zębatka nie kręciła. Co sobie myślę, ściągam głowicę, cylinder, rozebrałem silnik na pół.
Patrzę, tam nic nie ma. Chcę zobaczyć, jak zawory się kręcą. Zawory się nie kręcą. Czyli wziąłem głowicę, czy tam, no głowicę z 125, to jest to od 125 od Crossa. Dałem, zadziałał, więc to było moje daremne rozbieranie. Po czym kupiliśmy uszczelki. Zamontowaliśmy, jak widzicie, uszczelki są i cieknie. I cieknie, widzicie, wszędzie jest spocony fest. Więc teraz rozbiorę. Rozbierzemy, zamówimy uszczelki i poskładamy na uszczelki i silikon, bo tak mój tata powiedział, że mam to zrobić. Oglądałem poradniki, tam też składali. Ja niestety nie dałem silikonu, bo jeszcze nie wiedziałem o tym, że trzeba dać. I tak właśnie jest. Właśnie światło też będę chciał zrobić. Popatrzyłem się na nie. Tutaj kabel. No, sorki za te cięcie. Mama wszedła na ogródek i nie chciałem nagrywać. Co dalej? No nic. Ciężko. Będziemy się... Tu widzicie, wszędzie połamane. Te gumy też, patrzcie, pokażę wam coś. Te gumy tak obciążają. Ten plastik powinien być tak o. A te gumy go tak obciążają, że idzie tak o. Patrzcie. On powinien iść tak o. On nie powinien iść tak. On powinien iść tak. Te gumy są tak ciężkie, że go dociągają do dołu. Tak samo było. Pękło mi. Postanowiłem to wywalić. Wyrównałem to. Cokolwiek jest, tak jest. I jak składałem go, to tu mi pękło. Możecie zobaczyć. Się rusza, ale tam w sumie takie, że nic. Co, będę go chyba rozbierał. Więc ja zaczynam go rozbierać i widzimy się w timelapsie.
Mam już kierownicę. A jak widzicie, już jest trochę ogołocony. Wkurzyłem się, bo w ogóle tego gripa nie szło ściągnąć. Postanowiłem to zostawić. Po prostu wyciągłem linki, odkręciłem pokrywkę od gazu i wyciągłem ten. To fajnie leciutko chodzi. Bez linki. Ma pomarańczowy, czarny i miał jeszcze niebieski. Miał jeszcze niebieski, tylko niebieski zakrył szary. No, nie widać nigdzie. Nie, nie widać. Dobra, trudno się mówi. I o tym, co mówiłem. Patrzcie, jakie tu są wycieki. Tu. Tu jakoś postaram. O, patrzcie. To idzie z śrub, bo nie jest szczelne. I tak to właśnie jest. Więc jak widzieliście, w przyspieszonym tempie spuściłem olej, który jest tutaj. Odkręciłem wydech, wszystko, silnik ściągłem. To jest 110, dokładnie 107. No ale zaokrąglamy to do 110. No i co? Więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodoba, stawcie łapeczkę. Jak widzicie, kurde, rękawiczki lateksowe, czy jak to się nazywa, przydają.